Witam Państwa serdecznie na inauguracji, na konferencji inaugurującej Centrum Programowe Prawa i Sprawiedliwości. To właśnie tutaj, w tym miejscu Prawo i Sprawiedliwość przez kolejne tygodnie, aż do wyborów, będzie prezentować program wyborczy Prawa i Sprawiedliwości w poszczególnych obszarach, w poszczególnych sektorach życia publicznego. To tutaj będziemy proponować pozytywne, dobre, dobrze przemyślane propozycje dla Polski. Tutaj będziemy rozmawiać o gospodarce, o edukacji, o służbie zdrowia. Tutaj będziemy zapraszać też naszych ekspertów, ludzi, którzy będą chcieć rozmawiać o naszym programie. Programie, który jest. To nie jest tak, że jesteśmy partią, która nie ma programu. Wręcz przeciwnie, mamy program, który jest przemyślany, spójny, dobrze przygotowany. Tutaj w tym centrum programowym będziemy ten program prezentować. W przeciwieństwie do Platformy Obywatelskiej, która ma po prostu wstydliwy problem. Problem taki, że nie ma programu. Partia, która rządziła przez 4 lata, nie ma programu wyborczego. Nie wie, co ma zaproponować Polakom. Szuka różnych wydarzeń medialnych, sądowych, żeby ten wstydliwy fakt po prostu przykryć. Dzisiaj również będziemy inaugurować, odpalamy stronę internetową www.programpis.org.pl, gdzie wszystkie kwestie związane z naszym programem, poszczególne sektory, poszczególne dziedziny będziemy prezentować hasłowo, ale też w poszczególnych rozwinięciach. Jestem przekonany, że spotka się to z Państwa zainteresowaniem, spotka się to z zainteresowaniem Polaków, dlatego że jest to dobry, fajny, dobrze przemyślany i bardzo profesjonalny program Prawa i Sprawiedliwości.
Szanowni Państwo, program oczywiście tworzą ludzie i eksperci, których za chwilę Państwu zaprezentuję, którzy będą również potem po naszym spotkaniu dzisiejszym do Państwa dyspozycji, ale co najważniejsze, będą uczestniczyli w debatach, te, które chcemy prowadzić właśnie tutaj w Centrum Programowym. To są osoby, które współtworzyły nasz program, to są osoby, które wspomagały nas swoim przygotowaniem i dzisiaj to nie tylko nasi eksperci, ale to również kandydaci, ludzie, którzy z list Prawa i Sprawiedliwości będą ubiegali się o miejsca w parlamencie po to, ażeby ten program Prawa i Sprawiedliwości był realizowany już potem konkretnie właśnie w pracach parlamentarnych i przede wszystkim, żeby jego realizacja mogła być dla wszystkich, dla dobra naszego rozwoju, naszego kraju przeprowadzona. Mam zaszczyt zaprezentować Państwu naszych ekspertów, ludzi, którzy tworzą program Prawa i Sprawiedliwości i którzy tutaj w tym centrum będą dyskutowali na temat tego, co Prawo i Sprawiedliwość chce w Polsce zrobić w latach następnych. Pan profesor, doktor habilitowany, inżynier Marek Józef Berezowski, inżynier, chemik, informatyk, matematyk, specjalista dynamiki systemów procesowych, profesor Politechniki Śląskiej. Pan doktor habilitowany Włodzimierz Bernacki, specjalista nauk o polityce, historii doktryn politycznych i prawnych, profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Pan profesor doktor habilitowany Krzysztof Bielecki, chirurg, wybitny specjalista, członek Najwyższej Izby Lekarskiej. Pan profesor doktor habilitowany Henryk Cioch, profesor nauk prawnych, przewodniczący Rady Naukowej Społecznego Instytutu Naukowego Stefczyka. Pani profesor doktor habilitowany Józefa Hrynkiewicz, socjolog, specjalizująca się w polityce społecznej i historii myśli społecznych, profesor Uniwersytetu Warszawskiego. Pan profesor doktor habilitowany Krzysztof Kołowrocki, matematyk, specjalista w zakresie budowy i eksploatacji maszyn i transportu, prezes Polskiego Towarzystwa Bezpieczeństwa i Niezawodności. Pan Piotr Naimski, doktor nauk przyrodniczych, były wiceminister gospodarki, członek, specjalista, ekspert w zakresie energetyki. Pan doktor habilitowany Waldemar Paruch, nauki historyczne, nauki o polityce, profesor Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie i profesor Uniwersytetu Rzeszowskiego. Pani doktor habilitowany Krystyna Pawłowicz, specjalizująca się w prawie gospodarczym publicznym, profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Warszawskiego. Pan profesor doktor habilitowany Wojciech Rypniewski, specjalizujący się w naukach chemicznych, profesor Instytutu Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk. Pan profesor zwyczajny doktor habilitowany Michał Seweryński, profesor nauk prawnych.
Pan profesor doktor habilitowany inżynier Andrzej Stepnowski, specjalizujący się w geoinformatyce, profesor zwyczajny Politechniki Gdańskiej. Paweł Szałamacha, prezes Instytutu Sobieskiego, sekretarz stanu w Ministerstwie Skarbu Państwa w latach 2006-2007. Doktor habilitowany Krzysztof Szczerski, specjalizujący się w naukach o polityce, doradca strategiczny w Parlamencie Europejskim, w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, wiceminister spraw zagranicznych, wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pan doktor habilitowany Andrzej Waśko, specjalizujący się w naukach filologicznych, adiunkt Uniwersytetu Jagiellońskiego, wiceminister oświaty w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Doktor habilitowany Jan Żaryn, profesor historii Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, pracuje w Instytucie Pamięci Narodowej. Profesor doktor habilitowany Jerzy Żyżyński, profesor nauk ekonomicznych, profesor zwyczajny Uniwersytetu Warszawskiego. Przemysław Wipler, prezes zarządu Fundacji Republikańskiej, prawnik specjalizujący się w prawie gospodarczym.
Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu. Drodzy Państwo, mamy program, mamy osoby, które ten program, jestem przekonany, po 9 października, kiedy wygramy wybory, będą realizować, ale aby wygrać wybory, aby ten program móc realizować, potrzebna jest osoba, która będzie to wszystko spajać, czyli osoba lidera. Osoba, która pełniła już funkcję premiera, jestem przekonany, przyszłego premiera po 9 października. Zapraszam i proszę o wystąpienie pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Dzień dobry Państwu. No, zapowiedziano moje wystąpienie, to może troszkę przesada. Nie będzie to wystąpienie, kilka słów chciałem do Państwa powiedzieć. Zacznę może od sprawy, która nie jest bezpośrednio związana z naszym dzisiejszym przedsięwzięciem. Chodzi o decyzję prezydenta Rzeczypospolitej, pana Komorowskiego, w sprawie GMO. Otóż cieszę się bardzo, że prezydent przyjął punkt widzenia bardzo wielu Polaków, także i ten mój, bo wyraziłem go w swoim blogu, I zawetował tą ustawę. To jest dobry sygnał, to jest sygnał, który wskazuje na to, że być może w ważnych sprawach naszego kraju, a to jest ważna sprawa, będzie można rozmawiać. I my, proszę Państwa, chcemy rozmawiać. Chcemy rozmawiać. 3 dni temu przesłaliśmy Platformie Obywatelskiej nasz program. No i po 3 dniach nie otrzymaliśmy w zamian niczego ze strony Platformy Obywatelskiej. A oczekujemy tego, bo rozmowa o Polsce, poważna rozmowa o Polsce, którą chcemy prowadzić, musi być rozmową w oparciu o jakieś konkretne podstawy. Owszem, przy stole towarzysko można od tak sobie rozmawiać, ale w tym wypadku mamy do czynienia z rozmową, która ma przygotować obywateli do podejmowania najważniejszych decyzji. I stąd jest wielka potrzeba konfrontacji programowej. My w dalszym ciągu oczekujemy. Powołujemy dzisiaj ośrodek programowy, centrum programowe naszej formacji. Chciałem przede wszystkim serdecznie podziękować pani prezes Beacie Szydło, która jest inicjatorem tego przedsięwzięcia. Ona doprowadziła do tego, że ten pomysł najpierw powstał, można powiedzieć, wymyśliła go, a następnie doszło do tego, że dziś to centrum rozpoczyna swoją pracę i wcale nie jest wykluczone, że ta praca będzie trwała także po wyborach. Wkład pani prezes w nasze przedsięwzięcia programowe, to wszystko, co robimy w sferze merytorycznej, a przede wszystkim w sferze ekonomicznej, jest naprawdę bardzo wielki. Jest dobra okazja, żeby podziękować i dobra okazja, żeby przypomnieć pewnemu ministrowi z londyńskim wykształceniem, ministrowi finansów, żeby się może zamiast złośliwościami w internecie zajął tym, co do niego należy. Bo po pierwsze nie wypada, to niegrzeczne zachowywać się w ten sposób wobec pani, a z drugiej strony to jeszcze jeden dowód, że ten pan może lepiej zająłby się czymś innym. To jest opinia dzisiaj wielu, w tym także bardzo znanych profesorów ekonomii. Nie będę tych opinii w tej chwili cytował, bo one tutaj tworzą pewną hierarchię ministrów w Polsce i umiejscawiają w tej hierarchii tego pana. Powtarzam, nie będę ich cytował, wszyscy Państwo pewnie te opinie znacie. Pan minister powinien w końcu się wziąć do pracy, zamiast się zajmować tym, co nie należy, naprawdę nie należy do ministrów.
Przed nami, proszę Państwa, mamy głęboką nadzieję, że tak będzie, debaty. Jutro na panią minister Hall będzie oczekiwał obecny tutaj wśród nas pan profesor Waśko i później kolejni eksperci naszej formacji, naszej partii będą oczekiwali na kolejnych ministrów, żeby zdali sprawę z tego czterolecia, bo jeżeli mamy dyskutować na poważnie, to obok programów, obok tego, co na przyszłość, no bo programy z natury rzeczy są na przyszłość, muszą być także prezentowane fakty odnoszące się do przeszłości. Platforma Obywatelska w luksusowej sytuacji, z bardzo pewną większością w parlamencie, właściwie nigdy nie zawodzącą, niemalże nigdy nie zawodzącą, z potężnym poparciem ze strony mediów rządzi już prawie 4 lata. Naprawdę w takim czasie, nawet w okolicznościach pod innymi względami dość trudnych, bo przecież nie przeczymy, że jest kryzys światowy, można cudów dokonać. Trzeba wobec tego zapytać, co zrobiono, ale nie opowiadać tego ogólnie, nie opowiadać różnego rodzaju bajek, nie stosować różnego rodzaju medialnych chwytów, tylko mówić o konkretach. Taka dyskusja będzie miała naprawdę sens i powtarzam, jutro oczekujemy tutaj na panią minister Hall. Ja jeszcze raz chciałem serdecznie podziękować wszystkim Państwu, z panią prezes na czele, panu szefowi sztabu i chciałem przeprosić Państwa, bo mam w tej chwili, o czym może Państwo wiecie, spotkanie z panią profesor Gilowską, też w sprawach programowych, w sprawach stanu polskiej ekonomii. Chciałbym z dobrego źródła, bardzo dobrego źródła coś więcej na ten temat się dowiedzieć, natomiast wszyscy Państwo są do dyspozycji, możecie Państwo dalej z paniami i panami, którzy zechcieli być naszymi ekspertami, ale jednocześnie są w ogromnej większości, czy nawet chyba w 100% naszymi kandydatami do parlamentu porozmawiać. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, bardzo zapraszamy do bezpośrednich, po zakończeniu tej konferencji, bezpośrednich spotkań z naszymi ekspertami, rozmów. Są oni do Państwa dyspozycji, zarówno nasi eksperci, jak i pani prezes Beata Szydło, jak i moja skromna osoba. Na wszystkie pytania będziemy Państwu chcieli odpowiedzieć po zakończeniu konferencji w bezpośrednich spotkaniach z Państwem. W tym momencie pięknie dziękuję. Chcę podsumować, że właśnie dzisiaj uruchomiliśmy, rozpoczęliśmy działanie Centrum Programowego Prawa i Sprawiedliwości, gdzie co kilka dni będziemy prezentować poszczególne hasła wyborcze, postulaty wyborcze, program wyborczy Prawa i Sprawiedliwości, który będziemy konsekwentnie realizować, kiedy wygramy te wybory, które są już 9 Października. Serdecznie Państwu dziękuję za udział w tej konferencji. Beata.
Dziękuję Państwu. Zapraszamy na jutro na debatę pana profesora Andrzeja Waśki z panią minister Katarzyną Hall. Mamy nadzieję, że do niej dojdzie.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.